State of Play dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego. Oni co miesiąc teraz robią, no kawał czasu temu, jakoś tak miałem, mniej streamowałem, więc nie widziałem tego. Rzucimy sobie okiem na to. Zobaczymy, co też PlayStation ma do pokazania ciekawego. To, to jest yy, strasznie dużo dislike'ów dostają te filmy, ja nie wiem czemu. E, to znaczy, to jest gdzieś taki pomysł z, z Nintendo zdjęty, więc może dlatego ludzie się bulwersują, ale też nie widzę powodu, żeby dislike'ować. PlayStation to jest dosyć lubiana konsola.
Hey, hey, do you hear that?
Ta fajna gra.
Is it the wind? No, that's not it. Is that singing?
Monster Hunter. W ogóle tej gry nie spróbowałem praktycznie. Nie, zobacz, nie, spróbowałem, spróbowałem, dopóki tego kota w majtkach na głowie nie zobaczyłem i powiedziałem nie, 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 nie. Chciałem, ale nie dam rady. Yy, co, na, na świecie PlayStation nie jest lubiany? Albo w Polsce jest bardziej lubiany PlayStation? No co ty. PlayStation się cieszy bardzo pozytywną oceną także na świecie. Znaczy na świecie, na świecie. Mam na myśli Europę Zachodnią, Stany Zjednoczone, Polskę. Jest lubiane, bo sobie zasłużyło. Dobre gry robią. Co to jest za rekin podśniegowy? Rany boskie. Ale ponoć pozytywna gierka dla fanów. Chyba dosyć dobrze jest oceniana.
Unidentified tracks are cropping up all over the New World.
It's having an incredible effect on other life in the New World.
These spikes, are they from...
Wow, ale wielki zły potwór.
Singing? What is that?
To, czy to leci drugi raz?
Thought it was just a mere myth.
A nie, to jest...
There it is. Velkhana.
Damn. Ale to jest chyba taki przykład gry, na, nad którą się pracuje cały czas, nie? Więc pozytywnie. I zawsze w tych azjatyckich grach ta sama czcionka jest. Ona jest i w Resident Evil, i tutaj. W napisach zawsze. W subtitles. Czy mi się tak wydaje tylko? Wydaje mi się, że tak.
Welcome back to State of Play. Today, we're keeping it short and sweet with a new look at some of our most anticipated upcoming P S four games. Check out Capcom's official stream right after this broadcast to find out more about the icy setting, new story, and new monsters that await. Okay, there's plenty more to get to. This next game is a frantic take on dungeon crawling. Let's take a look.
No. Zawsze, dla mnie zawsze Dungeon Crawler to był ten, to były takie gry z, z perspektywy pierwszej osoby, że się całą drużyną kierowało i się chodziło pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. A teraz kuźwa wszystko nazywają Dungeon Crawlerami. Ja nie wiem, co definiuje gatunek dzisiaj. Ale kiedyś właśnie to definiowało. Ale i tak czekam na, na, na ten, na Minecraft Dungeons, czy jakoś tak, czy Minecraft R P G. Jak to było? Jest, są dwie takie minecraftowe e, poboczne produkcje. Riverbond. No już.
Riverbond heads to PlayStation Store this summer. Now, let's check out a new project from PlayStation's Worldwide Studios.
Miała być jakaś nowa zupełnie gra, nie? A co to jest? A co to za pomysł? Jakieś kooperacyjne pewnie.
A, to to. I, i ten asymetryczny multiplayer. Wygląda jak railway shooter, te napisy i w ogóle. Ale niewiele pokazali.
Predator Hunting Grounds is an online asymmetrical multiplayer shooter that pits a team of specialists against the stealthy killing machine. IllFonic is handling development in close partnership with Fox, and it's due out on P S four next year.
No, wydaje mi się, że to takie małe studi- studyjko to robi.
PlayStation Blog has more details. Up next, the remake of MediEvil, which is officially coming to P S four this fall.
Nie grałem w ogóle w pierwszą część tej gry.
There lived in the kingdom of Gallowmere a sorcerer named Zarok.
Dużo osób wspomina bardzo pozytywnie, to wiem, ale...
He raised an army of demons and set out to take the realm. Sir Daniel Fortescue led the militia in the battle against this unholy horde. Fortescue went down in history that day as the hero of Gallowmere. And then the sorcerer returned.
Fate has given it a second chance. A chance to defeat Zarok.
To jest taki slasher, tak?
A chance to forget the ignoble truth.
Ja nie wiem, jak to grać bez myszki, takie rzeczy.
Live up to the legend.
Te, te dungeony wyglądają jak World of Warcraft trochę. Nie macie takie skojarzenia? Całkiem jak World of Warcraft. Taki rozmiar tekstur. Jest fajna historia w tej gierce. O.
We won't have to wait long to play it. MediEvil returns this fall on P S four. Now, let's take a look at a truly original new game that's coming to P S four.
This idyllic place is our world. It has every appearance of paradise. From the white sand beaches to the mighty treetops, it appears still and peaceful.
A, widziałem, widziałem tę gierkę.
If you look closer, there is more to this than meets the eye.
Oposem sterujesz. Tak, to jest opos? O kuźwa, latający opos.
Every living being is locked in a deadly competition. Ahead lurks a land of great danger for some and opportunities for others. But our world has changed. To survive, we too must change.
Will you have what it takes to survive away?
Myszoskoczek? <laughs> A jest takie zwierzę w ogóle? Ale chyba inaczej wygląda. Ale duży mają.
Your mission is simple. Survive natural disasters and find your way to sanctuary.
O, Dreu, zacny pomysł z tym prezentem dla taty.
Let's shift gears. We've got a first look at an upcoming limited edition P S four system. Let's take a look.
Mhm.
The limited edition Days of Play PlayStation four in Steel Grey will be available for a limited time as part of PlayStation's Days of Play. The event kicks off in June. Keep your eyes peeled. We're almost out of time, but before we go, we wanted to give you a new look at a long-awaited game.
E, tak, tak, YouTube Premium wiem, że jest. Wiem, że polecany jest. Ja sam sobie odpalę, jak tylko będę miał okazję. The Return Drew Closer. A, Final Fantasy siedem.
Hands up!
No, w to, to, w to pogram chętnie. Ja skończyłem chyba siódemkę w ogóle.
Have fun.
I'm here for you to help take the load off your shoulders.
Chyba, wydaje mi się, że skończyłem, tak.
So, what's our next move, boss?
That's easy enough.
Piątka była fajna i siódemka była fajna.
I'm fine.
Ale ten koleś, Boże, dlaczego oni tworzą postacie? To nie wiadomo, nie można odróżnić dziewczyny od chłopaka. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Ja rozumiem kultura i... ale... No przecież faceci wyglądają u nich inaczej niż dziewczyny. Oni powinni się tam czuć chyba pokrzywdzeni, że są tak... tak jakby, w, jakby, w, no jakby w Europie Zachodniej robili gry, gdzie same dziewczyny są, nie? Mój bohater wygląda jak dziewczyna cały czas.
To see the planet suffer.
Czy ma cycki, czy nie ma cycków, wygląda jak dziewczyna. Dlaczego? Cloud, no. I ten jego przeciwnik też ma dziewczyna jest. Co jakieś chore. To jest, ja myślę, że oni...
Final Fantasy seven Remake reimagines one of the most beloved games of all time for the P S four generation.
Ja myślę, że to jest jakaś chora potrzeba. Wewnętrznie.
We can't wait to see more. Well, that's a wrap on State of Play. We've got lots more in store for you later this year.
Nie, ja rozumiem, że są zróżnicowania, nie?
Thanks for watching, and we'll see you next time.
Ja nie mam nic przeciwko zróżnicowaniom, ale wszyscy faceci wyglądają jak dziewczyny.